Przygoda z Peugeotikiem się zakończyła dzisiaj. Uszczelka pod głowicą, układ hamulcowy. Co on jeszcze miał niesprawne? W sumie w nim tylko spryskiwacze działały. Reszta była kaput. Miał więcej wad niż Mustafa kopie medalików czy Golden Maniek złota. Także tak to wszystko się pokończyło. Nadchodzi nowe, lżejsze, pancerniejsze. Taka sytuacja.
Odpalisz, dziadu, czy nie odpalisz? Co tu gramy? Ciasno. O, zimno. Próbuję. Jeszcze mało mocy.
Paliwo podnosi wartość tego auta. Jeszcze nie. Tak jest. Pomoc drogowa przyjechała po ciebie. Oha. Papa Peugeotik. Coś się kończy, coś się zaczyna, a ja mam nowe auto. Nie ma co się przejmować, że tamto się popsuło, ludzie mają większe problemy. Ze zdrowiem na przykład i w ogóle. I przy okazji pozdrawiam Jurka i całą rodzinkę naszego Lorbasa. Teraz zobaczycie moje nowe auto. No to idę pokazać Bum Buma.
Tada. Uwaga. Tada. Jest nowy bumbu. To jest specjalna wersja. Wtedy auto mniej pali, jak jest lżejsze. Tam, takie zamawiałem. Tu jest wentylacja. Tam można zajrzeć. Nie. To jest to samo. Jak ma mniej blachy, to mniej spali przynajmniej, nie? No. Wszystko jest git. Nie oszukali mnie. Także jestem zadowolony. O. Jeszcze tutaj sprawdzę na zdjęciu. Tutaj też to jest. To jakieś zdjęcie ktoś źle zrobił chyba. To jest chłodzenie turbiny. No, tu zdjęcie było w lato robione, nie? Także wszystko się zgadza. Palony na kluczyk, nie na linkę. Spryskiwacze działają, bo Golden Maniek mi powiedział, że najważniejsze, że spryskiwacze działają. A reszta to tam pikuś. Miłego wieczoru. Hejka. Nie no, tragedia jest. Ja jebie. Trzeba włączyć wsparcie <laughs> chyba na YouTubie. Może się ulepi to. Trzymajcie się, heja.